Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek.
Siema.
Zapraszamy na kolejny odcinek z gry Bloons TD6 i dzisiaj wspaniały pomysł na odcinek AK Challenge od Zekroma, który mówi tylko małpki, które nie mają w nazwie małpka. Możecie używać bohaterów i użyć 4 zrzutów kasy. Więc lecimy dzisiaj na krwawych kałużach, jeśli chodzi o poziom trudności wysoki.
No dobra.
I widzowie również mówili, że powinniśmy spróbować zrobić chimps na jakiejś kolejnej mapie, wiesz?
Ale tam to była najlepsza. <laughs> Według nie, no dobra, no dobra, znajdziemy inną, spokojnie, znajdziemy lepszą.
Najprostsza. <laughs> Dobra, czyli tak, no tak, bohaterowie nie mają, o ile nie ma w nazwie małpka, to możesz go użyć.
<laughs> Oczywiście pod nos.
Ale czemu?
Dobra.
Aha, to na 5 ścieżek to będzie szło, ty!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kazali ci specjalnie na tej mapie zagrać?
Nie, po prostu gramy sobie, utrudniamy sobie rozgrywkę, już jesteśmy dobrymi graczami.
Aha, dobra, bo już myślałem, że ten...
Czyli tak, małpki z rzutkami nie możemy, bumerangowej małpki też nie możemy, bo ma małpka. Działo bombowe może być, działo gwoździowe, lodowa małpka też nie, strzelec klejowy nie ma małpka! Warto zaznaczyć. Strzelec klejowy nie ma małpka w nazwie.
No nie ma, ale ja wezmę alchemika. Nie.
Tu w sumie powinno być wszystko w miarę na środku powinniśmy stawiać, bo jeśli z dwóch stron lecą tak jak tam, to będzie, no.
To gdzieś ja powinienem stanąć na trzeciej ścieżce? Gdzie to leci?
No jak to gdzie leci?
A na samym dole na razie, tak? Okej.
Proszę, masz pieniążki. Tak, na razie się rozwalają. Ja bym imo, czy...
Może gdzieś tu?
O Jezus, ale dobrze. Chwila, czy... A mogę to postawić w sumie tu. O.
3, 4, dobra. Na razie w ten sposób. O kurde, on wolno atakuje. Nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, jak on sobie radzi.
Kto wolno atakuje?
Mój.
O kurde. A okej, dobra, mój ogarnia póki co.
A mój ogarnie tu? Ogarnie raczej. Aha. Dobra, jednak postawię w razie co. Bo nie ufam w 100% jednak jemu.
<laughs> Dobra, nie ma problemu.
Raz, dwa, raz, dwa. A, 215, dawaj, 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 215. Lepszy wzrok zaraz zrobię. Dobra, mamy lepszy wzrok.
W sumie to imo chyba lepiej tu byłoby na dole go zrobić.
Kogo? A, tego, inżyniera.
Muszę popatrzeć. No to będzie tak randomowo leciało, widzę. Totalnie.
Dziwnie leci i ciężko. W sumie drugiego muszę postawić druida, może lepiej.
No, randomowo strasznie leci.
Ta, ja wezmę druida drugiego też w razie co. Niech stoi...
Dobra, tu mam to. O, może to powinienem kupić.
Niech tu.
To muszę kupić.
Dwie opcje z góry. Raz. O, tysiaka to kosztuje. Oj, dużo, dużo.
Duzio, duzio, ja, duzio.
Dużo, dużo. Nawet za dużo.
Duzio, duzio. Pamiętaj, że bohatera możesz postawić, na pewno.
Słuchaj, bo tam prawa strona trochę umiera.
To za chwilę. O kurde. Bo ty klei z tego postawiłeś.
Czekaj, ja zrobię tak. Ja mogę tego zrobić jeszcze. Mogę te postawić jeszcze i będzie git.
A, no to tak, no to tak.
Mam te działka całe. Te wieżyczki.
To wtedy wystarczy, czy nie? Czekaj, mapka rzutkowa tutaj tak.
Powinno przynajmniej.
Chyba tak, bo one chyba szybko strzelały, z tego co pamiętam.
Dobra, ten tu klepie. No, ale powiem ci, no, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Ty już tu widzę czwóreczkę postawiłeś, spoko.
Ta, ale go na razie nie ulepszę. Druid chyba będzie teraz priorytetowo.
Druid i inżynier na przykład byłby też fajny, nie? Imo.
No, do kasy. W sumie ta.
Tylko trzeba poczekać, nie?
Kurde. No dobra.
Na fundusze.
Czy ja wioskę muszę postawić? Może lepiej ta...
Czyli widzę tak, środek ogarniamy razem, a lewą tak bardziej ty ogarniasz.
A nie.
<laughs>
No, muszę.
Dobra, nie ma problemu.
Ty... Aha, wioski nie postawimy. Fu, bananowa farma. Mogę postawić, dobra. Bananowa farma.
Możesz postawić.
Jest spoko.
Tu nie ma akurat problemu, jeśli chodzi o to.
Ta.
To znaczy, jeśli znajdziesz gdzieś miejsce, może bardziej w ten sposób, nie?
Naprawdę nie ma? Jest.
Pyk.
Jest jedno miejsce po prawej i jedno u góry. A, bez sensu. Dwie mieć farmy?
Dobra. Ja mam już zrobioną piątkę pierwszą, znaczy czwórkę, przepraszam. Nie piątkę, tylko czwórkę.
A, tą przygodę.
A, tylko mój druid postanawia rozwalać wszystko.
A, <laughs> to też dobrze.
Więc mało co, no ale z czasem już nie będzie w stanie łapać wszystkiego. Więc to jest ta kwestia.
Dobra, 5000, let's go.
Lepszy klej, mocniejszy klej, większe krople, dobra. Niech tu spowalnia jakby co. Strzelec rzutkowy też jest do zrobienia tutaj.
Nie, no to będzie prawie okej.
Jeśli byśmy chcieli.
Tak.
Bo on też może tu fajnie podziałać.
Tylko... Dawaj, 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 500. Dzięki.
O kurde.
O kurde. Poważnie? Nie mam nawet, nie mam, kurde.
Myślę, co możemy. Pirata nie możemy. Boże, jest inżynier, który sprawia, że widzą. Pianka czyszcząca. Inżyniera postaw po prostu pod...
Ale nie mam hajsu. Mam 80, nie mam hajsu.
Też już nie mam.
Kurde. Gdzie jest on, inżynier? Inżynier, pyk. Dobra, zrobimy tak i piankę czyszczącą na raz, dwa.
No ja to jeszcze postawię pod piankę czyszczącą.
Potrzebuję jeszcze troszeczkę. Dawaj, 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 dawaj. I pianka czyszcząca. Tylko kurde, ja nie wiem, jak on teraz będzie to stawiać randomowo. Może dwóch postawię.
Random randomowy.
<laughs> Nie, może dwóch postawię, co czy nie?
Małpka czarodziej, małpka z moździerzem, strzelec rzutkowy, pilot helikoptera też imo mógłby być spoko na IFR. To chyba go zrobię.
Tu.
Zróbmy tak. Mhm.
Pościg. I IFR. Dobra. <laughs> On nie wie, gdzie lecieć. <laughs>
Kurde.
Nice.
To muszę tak zrobić. Muszą być dwa czyściochy. Bo raz z jednej, raz z tej mi przylatuje, wiesz?
Nie problem. O, pierwszy Moab. Raz, dwa.
Aha, dobra. Aha, z jakimś lagiem mi się zrobiło kusza. Dobra, jest wszystko ok.
Troszeczkę mówisz?
Ta. Miałem delikatnego jakiegoś dziwnego laga. A powiedz mi, jak ja zrobię małpkę inżyniera na podkręcenie, nie?
Mhm.
To on dalej będzie miał piankę czyszczącą? Czy mu zabiorę?
Nie no, dalej będzie miał piankę czyszczącą.
No dobra.
O, skąd ja nagle mam tyle pieniędzy? Okej, nieważne. Nie będę wnikał w takim razie.
Mhm, dobra, czyszczą sobie tam ładnie, pięknie.
Pamiętaj, że pianki czyszczące są spoko, ale też nie na dłuższą metę będą, nie?
One w ogóle nie są spoko. Od tego zacznijmy.
Strzelec, super małpka też ma małpka. Alchemik nie ma w sumie.
Co alchemik nie ma?
No, alchemik nie ma w nazwie małpka.
No alchemik nie ma. Dlatego go rzuciłem wcześniej. He.
Mocniejszy kwas.
Co jest?
Dobra. O, nie stać mnie już, dobra. Pieniążki.
Od kiedy mam banany?
Jakie banany?
No mam jakąś moc bananowa.
Z druida? Z druida.
Aha, okej.
No. <laughs> Mam jakąś moc bananową!
Okej.
O!
No właśnie tak się zastanowiłem, mówię, skąd ja mam tyle hajsu, wiesz o co chodzi, nie? I tak szukam, mówię, kurde. A, super mapka nie mogę, mapka ninja nie mogę.
Skąd mam moc?
Pogromca bestii mogę, pogromca bestii mogę.
Mam tę moc! Mam tę moc!
O, pilot helikoptera można postawić, spoczko.
O. O, to już nie postawię, ale kilka. Ale to postawię. Hup, hup, hup. A, ciajc, dobra.
Ojej, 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 ojej.
O, nie patrzyłem totalnie gdzie. Właśnie tak wydawało mi się, że coś przelatuje.
I nie wiem, tylko nie wiem u kogo przeleciało, o tak ci powiem.
Zakamuflowane, też nie wiem gdzie poleciały, ale będą leciały te same. Wydaje mi się, że ścieżka środkowa może być trochę zagrożona. Więc zrobię tak. Powinienem kupować częściej.
Chwila, bo poczekaj, ja helikopter tylko postawię. Który? Który chciałem?
Pyk. I u ciebie coś postawię jeszcze. Wzmocnię druida. Wzmocnię inżyniera. Wzmocnię twojego kuszniaka.
To...
W sumie kuszniak też jest dobrym pomysłem tutaj. To jest ta kwestia.
Poczekaj.
Czemu go nie mogę ulepszyć?
Aha.
O co kaman?
Kogo?
Mojego pilota helikoptera mam na szare pola, co? Dobra, odgliczowało się.
Nie wiem.
Odkliknąłem, kliknąłem. Kurde, nie mogłem kliknąć w ogóle, nie?
Ale nie możesz mieć małpki z rzutkami, bo ma w nazwie małpka.
Jaka małpka z rzutkami?
No małpka z rzutkami. Co robisz pod mistrza kuszy? Ma w nazwie małpka. <laughs> O kurde, ty my inżynierów też nie możemy, bo jest małpka inżynier.
Stary, ja teraz to przeczytałem dopiero dosłownie, teraz to sprzedaj go.
O kurde. A my jesteśmy głupolami totalnymi.
Ej, ale jedno... Ale chcę ci jeszcze jedno, powiedzieć. Małpka pilot musisz usunąć, bo też jest małpka w nazwie.
Bez kitu małpka pilot też nie... O Jezus, ja zapominam o tym. Dobra, to musimy tak, musimy przemyśleć.
Alchemik jest, Oven jest, druid jest.
Pogromca bestii chyba miał pod tego, nie? Czy nie? Już nie pamiętam.
Czekaj,
Ej, to jest bez kitu bardzo wąski wybór.
Ej, ej, ale ty, ale dobra, po jakim czasie my się zorientowaliśmy, co?
No tak. Dobra, ja robię tu.
Czekaj, strzelec rzutkowy, ale co mi da? On mi nic nie da.
Pozwala strzelcowi rzutkowemu uderzać w zakamuflowane balony. To byłoby okej, a środkowa... A i tak muszę iść pod środkową ścieżkę.
Poczekaj, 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 bo jeszcze mam trochę hajsu. Ja muszę pomyśleć, kogo postawić zaraz, żeby tam... <laughs>
Kurde, ja się zastanawiam, jak na tą ścieżkę zrobić. Co tak się śmiejesz?
Nie. No śmiesznie poszło, tak dziwnie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Pyk, pyk, pyk. O, dobra, cyk. A nie mam pieniędzy już. Dobra, ja to coś porobiłem. Puszczam powoli i sprawdzamy. Na czym to się wysypało. Środkową na pewno leci trochę. Lecą też ceramiczne.
Dobra. Coś tam połączyłem z czymś.
Dobra, nice. Up. To, dobra. Ja chyba na każdej ścieżce to postawię, kurde.
Dobra, połączyłem. Chyba trzeba używać nowe mapki. <laughs>
Dobra, pyk. Niech będzie tak. I szybszy obrót lufy. Dobra, prawie każda ścieżka jest tutaj pilnowana teraz.
8000, dobra.
Ja w jakikolwiek sposób przed tymi. O kurde, małpka podwodna, małpka pirat, małpka sna... Ty no mamy bardzo wąsko tak naprawdę.
No właśnie. A ja jestem ciekawy, kiedy już ludzie zaczęli się śmiać z nas, nie?
Małpia wioska też nie mogę, ma małpa.
<laughs> No tak, no tak.
Małpka inżynier, pogromca... O Jezus. O Jezus. O, dobra, Moab zniknął jakoś. Nieważne. Jakoś się udało.
U ciebie się gorąco robiło?
Wszędzie się robi gorąco, kurde. Zabierajcie to.
Aha.
I 3200. Co?
Jezus, zastanawiałem się, co się stało, ale okej, już wiem wszystko.
Co? Co się wydarzyło?
Pod permakolce, czy po... Dobra, niech będzie pod miny na razie. Pod szybszą produkcję. Dobra.
Bestii, jeszcze jedną zrobię.
Miny są imo dobre.
Dwa. Połącz z tym.
Pomagam ci tu.
I tutaj raz, dwa.
Pyk, co prawda... A!
Halo, czemu mi zabiera hajs, a nie połączy?
Bo cię nie lubi.
Tak się nie robi.
Tak się nie robi.
Nie no, kurde, klikam, on mi normalnie szare pole i nie mogę kliknąć umiejętności, jakieś ulepszenia małpki, pogromcy bestii.
Idę ci pomóc tu w tych niektórych miejscach.
Sobie pomóż.
Pomagam sobie cały czas.
<laughs> Jest okej, jest okej. Dają sobie radę.
Cały czas.
8000, 8000.
Próbuję pozaoszczędzać w niektórych miejscach, ale...
1 na 4, 8000, dobra.
Dobra, o kurde.
Bananowy rzut.
Dużo Moabów.
O, okej.
Rzut kolot chyba. Imo. Pu, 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 pu. Helikopter nie wie, gdzie latać, totalnie nie wie.
No, on w ogóle stoi w miejscu i w lewo, prawo, lewo, prawo się odwraca, nie? Zobacz.
On nie wie, co ma robić ze swoim życiem. Dobra, skoro wioski nie postawię, to...
Gdzie jest mój kursor myszki? Tu. 37.
O kurde, te lecą, dobra.
8000, dobra.
Nie, okej, dobra, jest okej. Jest nieźle.
Masakra.
Jaka głupota.
Ej, ale pogromca bestii dobrze, że jest teraz, powiem ci szczerze, nie?
<laughs> O, to będzie dobra inwestycja.
Co?
O, to będzie bardzo dobra inwestycja, imo.
Co?
W Sharpo Moab. Większe stosy, rozgrzane kolce. No i dobra, teraz na pieniądze trzeba czekać.
8000, 8000.
No, ja też czekam na tysiące. Dobra, na razie jest okej, na razie jest okej.
37.
Jest stabilnie. Co prawda mój inżynier chyba i tak nie zarobił prawie nic, 5000. No.
Mhm.
Biednie, biednie, że tak to określę.
Ej, musisz go usunąć.
Czemu?
Małpka inżynier. <laughs> Ty przed chwilą do mnie mówisz tekstem.
Nie, no my jesteśmy spaczeni jacyś, nie, no my jesteśmy do wywalenia.
Ty mówisz do mnie tekstem. Ty, małpka inżynier 5000.
<laughs>
A ja, jak małpka inżynier? Gdzie ty masz małpkę inżyniera? Patrzę, ty na dole masz małpkę inżyniera. Mówię, nie, no nie wierzę w chłopa.
Nie, no ja jestem do wywalenia, do śmieci jestem.
<laughs> No.
Jezus.
Nie, to nie było celowe, nie? To nie jest oszukane, to było naprawdę niecelowa zagrywka.
<laughs> My jesteśmy po prostu głupi.
No, wyłączyliśmy chyba mózg, jak to robiliśmy po prostu.
<laughs> My nie mamy mózgu czasami.
O, zobacz, no, ustawiałem trochę kolców na mapie.
Dobrze poustawiałeś, dobrze.
Imo to jest całkiem spoko.
No.
A co jeszcze mogę na helikopterku zrobić? Helikopterki, Kinok, obrońca, spychacz. Spychacz byłby też imo fajny w sumie.
Aha, ten drzewo zasadza tutaj, dobra, sobie spoko.
Żadnego drzewa nie sadzę, proszę mi tak nie mówić.
Posadził drzewo.
Dobra, pod pościg i pod spychacz Moabów.
<laughs>
Pieniądze. Ja bym bardzo chciał 43 tysiące nazbierać, ale myślę, że to będzie ciężkie.
Dobra. No, ja bym chciał... Ile? Nie wiem, powiem później, jak zrobię Gondora Wielkiego.
Kondora, nie Gondora.
Kondor.
No Kondor, nie Gondor.
No, a ja powiedziałem Gondor?
Gondor to z Władcy Pierścieni.
<laughs> No to może mi się pomyliło.
<laughs> Może! <laughs> Tak trochę ci się powaliło tylko.
<laughs> Tak trochę. Pałkusia muszę zrobić 32 tysiące, no tak powodzenia życzę.
No. Kapsuły hydry! A jak mój Geraldo? Gerwando.
Nie wiem.
Dobra, tu. Tu. Tu.
Tego cofającego wolę.
Teraz tego. Kapsuły hydry. No najgorsze jest to, że musisz w sumie na każdą ścieżkę ładować jakieś pieniądze. O, więcej tych!
No.
78, nie no to już powinniśmy to przejść, myślę, ale chaos trochę jest. Trochę chaos jest.
<laughs> I z tym failem. <laughs>
<laughs> To jest takie, o, zakamuflowane?
Okej.
Nie, nie wiemy co to.
No. Postaw małpkę inżyniera, żeby ci robił piankę. Nawet nie skumałem wtedy.
<laughs> Ta, postawmy, bo nie widzimy. Ta.
Tak, tak.
<laughs> O, nie możemy, bo... <laughs> Jezus.
<laughs> No. Czasem się tak zdarza dziwnie.
Makabra. <laughs> Czasem, w naszym wypadku całkiem często.
O, masakra.
Padaka. Obrona Komanczów!
No ale w takim razie... O, kurde, to u mnie leci.
No. Rzucam.
Ty, mają problemy, żeby to rozbić. Tak trochę.
Nie no, już jest okej. Ła, zwycięstwo!
No tak.
O, 176 dolarów nagrody! Jesteśmy najlepszymi graczami na świecie. Uuu. I najskromniejszymi przede wszystkim.
<laughs> Dobra, jest tak. Tego postawimy jeszcze raz. Ile potrzebuję? 32, czyli jeszcze 10 tysięcy, okej.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Ten na razie dobrze działa, więc niech działa. Pu, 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 na każdą ścieżkę rutu, tu.
Ten ściąga w ogóle wszystkie na środek, na środkową ścieżkę sobie ptaszek mój kondor, kondor, kondor wielki, no.
Tak?
Patrz, patrz, papa na niego.
Kondor, kondor.
Teraz pup, z lewej do prawej.
No bo on może wszędzie latać, jak postawisz ich wzdłuż, to on może wszędzie sobie latać, lewo, prawo.
No wtedy ta.
W sumie może też powinienem zacząć coś takiego robić, to nie jest imo głupie.
O, mogę zrobić tego już pałka.
Pod ptaszora, orzeł przedni.
Tu, teraz też orzeł przedni. Teraz tu.
A to maksymalne ulepszenie już zrobiłem Pałkusia.
Orzeł przedni. I tu.
Ej, Krystian jest lepiej niż myślałem.
Orzeł przedni. Bo?
Bo Pałkusia zrobiłem lepszego niż mi się wydawało.
Dużo lepszego?
No zrobiłem na maksa.
No ja muszę jeszcze kondorka zrobić zaraz. O. Kondorek. Teraz tu. Ząb leci.
Leciał, leci, leciał, leciał, leciał.
A nieważne. Leci. Nie no, leci. Na razie w niego strzelają jeszcze.
A, tam.
Dobra, ja mam Połakaja. Zrobimy sobie mikroraptora Adazaura. Też mikroraptora Adazaura. Mikroraptor Adazaur i mikroraptor Adazaur. Okej, i teraz musimy tylko ulepszyć. Okej, czyli teraz muszę te ulepszać. Czyli muszę kolejne 8000 zbierać. Nice!
Ta, teraz tak. Ten 37, a ten 43.
Więcej!
No dobra.
Dobra, poszło.
Bum, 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 pałkuś, pałkuś, pałkuś.
Kondor. Kondor asystowanie. Kondor jeszcze nic nie widzi.
Może to ustawmy gdzieś tu?
Tu, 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 tu.
Tu niech stawia mi drzewo mocy.
Drzewo mocy.
Tak, 26 tysięcy, 37, niepotrzebne.
Dobra, poszło.
37, dobra, tego zrobię.
O kurde, teraz ulepszone. Jeszcze klejarza powinienem zrobić na Clay Moab. Ja się trochę rozbijam, bo chcę to i trochę tego, i trochę tamtego.
No jestem ciekawy, czy nam się uda.
Dobra, zrobione.
Dowódcę Komanczów będę robił teraz.
Do setki, w sensie dobić?
7 tysięcy. Nie, nie, do setki, do ostatniej rundy? Może być ciężko. Chociaż 9 rund.
Bo są dosyć wąskie te ścieżki, w sensie takie, że szybko lecą te balony, nie?
Teoretycznie damy radę. Chyba. Nie, no damy, bo widzę, że tu jest ok.
Kondor? Ja robię kondora i po kondorze robię kolejnego. Kondor teraz ma prawie zasięg na całą mapę.
Jest. Dawaj 37.
No a jeszcze muszę jeszcze jednego kondora zrobić, żeby móc cokolwiek więcej działać.
Ale gdzie ty masz swoich tych pogromców, bestii?
Wzdłuż, żeby miał na całą mapę prawie zasięg.
A widzę, dobra, widzę. Dobra, widzę.
Dobra, i teraz on ma...
Halo?
O, już?
Przeleciały, przeleciały.
O, gdzie?
Szybkie, szybkie. U ciebie i u mnie.
Tak?
Tak.
Dobra, próbujemy, próbujemy.
Na twojej ścieżkę po prawej stronie, po prawej i po mojej lewej maksymalnie poleciała od razu ścieżka.
Ja puszczam tak jeszcze, żeby wszędzie były te.
O, leci, leci, leci. Dobra. Chyba dały radę.
Nie można, nie mogę podpiąć? Czemu nie mogę podpiąć pod tego? Aha, bo muszę go zupgrade'ować najpierw. O Jezus, dobra. To muszę 32 tysiące nazbierać, chyba że zginiemy do tego czasu.
9000 mam. O kurde, trochę dużo.
Tam klejarz trochę robi. Po twojej stronie nie ma żadnego klejarza, ani nic sobie jeszcze powstrzymywało.
To klejarza mówi, żeby zrobić.
No tak mi się wydaje, u mnie klejarz, zobacz, trochę zatrzymuje, nie?
Kurde, tu go postawię. Raz, dwa. Co dobrze powiedziałem? I w dolną ścieżkę.
Nie wiem. Geraldo.
Dobra, klejarz klei.
2. 3. O kurde.
Szybkie przelecą, chyba przelecą, przelecą, przelecą.
Rozsypujemy.
Nie przeleciały.
Nie, na styk nie przeleciały.
Kurde, jaki fart.
No.
Ja już myślałem, że przelecą. Gdzie jest jeszcze mój jeden nieulepszony? Wiem, że jeszcze kogoś robiłem.
Lecą znowu te. Ja potrzebuję 5 klocków. 2 klocki. No, dawać, dawać, dawać. Połakaj, no. No, mało brakuje, stówkę mi brakuje, no. Dobra, jest. Teraz tego możemy połączyć z tym. Tu dać kolejnego.
Gdzie jest mój dowódca? Tutaj i ty kładź na tą ścieżkę jednak te drzewa.
Połączyć z tym. Tu gdzie kolejnego zrobimy tu. Raz, dwa, połączyć z tym. Raz.
Jaki mój alchemik jest słaby, ile on z mało damage'u zrobił. Weź, chłopie, się schowaj.
No bo nie jest na maksa.
Masakra.
Połączyć z tym. Dobra. I na moją logikę teraz powinno mieć praktycznie na całą mapę. Połakaj powinien mieć. O Jezus, muszę
Daliśmy radę.
rozsypać. Wiem, wiem, wiem. Raz, dwa, połącz z tym.
Leci duży.
O Jezus, nie mam nawet co rzucić.
O, przesunął mój. Jaki fart.
Ja też już mam połakaja. I też powinien już latać na całą mapę.
Mhm.
Przynajmniej w dużej teorii. Musimy te obrony Komanczów porobić, te latające musimy ogarnąć.
Gdzie jest alchemik?
Jednostki, bo one latają wszędzie.
No.
No mój alchemik też nic nie robi w sumie, bo nie jest zrobiony na maksa, nie?
Wiem, ja szukam, gdzie mogę postawić już kolejny helikopter.
Ja tu staram się ulepszać po drodze coś, ale no.
Kurde, jest problem. A tutaj gdzieś mogę.
Troszkę.
Czy gdzieś mi pojawiło się, że mogę.
Rozsypuję full. I co ja powinienem teraz w sumie zrobić realnie? Geraldo ma znowu 4 kusze, tu powinienem coś dać. Jakieś kusze.
48.
O.
Koniec. Przeleciało jak szybko.
Ciężko, no i to ile ich? Nie no, tu już trzeba mieć strategię mocną, żeby zrobić.
Tragedia.
106 runda, jeśli chodzi o to, ale zagraliśmy, o, Małpia Gwiazda, mimo że nie graliśmy, no dobra, trochę na początku. <laughs> Bo jesteśmy gałganami.
<laughs> Niechcący.
Ale póki co dziękujemy serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, że możecie kupić grę w oczywiście opisie, a póki co trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Pa.